Mateusz, od wielu lat dzielisz swój czas na treningi klubowe, a pracą z najmłodszymi. I jak ważne według Ciebie jest, są takie inicjatywy i współpraca między Toru z Wybrzeżem Gdańsk a Portem Gdańskim w propagowaniu piłki ręcznej wśród najmłodszych właśnie?
Wydaje mi się, że im więcej e, jakiejkolwiek akcji czy, czy nauczania w szkole piłki ręcznej i innych sportów, tym lepiej dla, dla naszych dzieci, ponieważ w tej sytuacji, kiedy zostali zamknięci, wszyscy zostali zamknięci w domach, każdy ruch to jest na pewno na, na, na duży plus. Więc wydaje mi się, że im bardziej kluby sportowe włączą się do propagowania sportu, tym lepiej dla nas wszystkich będzie.
A, a na jakie aspekty zwracasz przede wszystkim uwagę u takich dzieciaków?
Po tym zamknięciu e, z powodu e, tej całej pandemii, w tym momencie najważniejsze jest e, ogólnorozwojowy taki trening, gdzie, gdzie dzieci się poruszają i niekoniecznie musi być to piłka ręczna, może być to piłka nożna, koszykówka, siatkówka, każdy sport jest na pewno w tym momencie wskazany. Gimnastyka, wszystko.
A jeszcze powiedz mi, co jest najtrudniejsze w pracy z dzieciakami?
Ja myślę, że ja staram się zrobić tak, żeby od razu na pierwszych zajęciach ustalić jakiekolwiek zasady i tego się trzymać. I jeżeli e, no czasami jest tak, że nie wszystko jest egzekwowane tak, jak powinno być, dzieci zapominają, więc trzeba wtedy ich przywołać do porządku. Wiadomo, w tej sytuacji, gdzie są większość w domu, e, na boisku, mniej w szkole, to troszeczkę ich ta koncentracja jest e, słabsza.
Aleks, co najbardziej podoba Ci się w treningach prowadzonych przez pana Mateusza?
To, że jest dużo zabawy i pod koniec zawsze jest jakaś przyjemność, czyli na przykład granie w piłkę ręczną i różne rzeczy.
Vincent, czy orientujesz się, w jakim klubie sportowym występuje aktualnie twój nauczyciel W F u, pan Mateusz?
Eee, no raczej strzelam, że w tym, ale no nie wiedziałem o tym przedtem. <laughs>
Ale znasz nazwę tego klubu? No.
Torus, ale że przedtem nie znałem, bo ja na początku zaczynam od piłki nożnej, ale przez to, że dołączyłem do tej szkoły i moja siostra przedtem grała tutaj, to zainteresowałem się piłką ręczną i teraz chcę iść do sportowej klasy tutaj.
Aha. Mhm. Czyli wiążesz swoją przyszłość z piłką ręczną.
Tak.
Bardzo Ci się ten sport podoba.
Tak.
A czy myślisz, że kiedykolwiek wystąpisz w barwach Wybrzeża? Że trafisz do takiej superligowej drużyny?
E, no, my, znaczy, nie wiem, czy mi się uda, ale bardzo bym chciał, żeby mi się udało.
Super. I tego Ci życzę.
Dziękuję.